11 listopada to data, która raduje serca Polaków, bo to właśnie 101 lat temu dzięki determinacji i uporowi Polska stała się wolna i niepodległa. Dziś, korzystając z tej wolności, dziękujemy ludziom, którzy walczyli i przelewali krew za ojczyznę. Jak co roku mieszkańcy gminy Suchy Las, by oddać cześć bohaterom, spotkali się w Golęczewie, by powspominać i złożyć symboliczne wiązanki kwiatów.
Delegacja Rady Gminy Suchy Las, przewodnicząca Rady Gminy pani Anna Ankiewicz i radny Golęczewa Marian Bajer. W tym roku dokładnie 25 raz spotkaliśmy się pod figurą Najświętszej Marii Panny Królowej Korony Polskiej. Zaczynaliśmy w kilkanaście czy później kilkadziesiąt osób. Oczywiście ta uroczystość nie miała takiej rangi jak teraz. Na początku byli to Golęczewianie. Graliśmy na gitarze, śpiewaliśmy w własnym zakresie, prowadząc uroczystość. Z roku na rok przybywało nam gości. Po dłuższym czasie pan wójt Grzegorz Wojtera stwierdził, że zrobimy tenże apel uroczystością gminną. Zatem od kilkunastu lat apel pod figurą tutaj w Golęczewie nazywa się Gminny Apel Niepodległościowy w gminie Suchy Las. Jest włączony w gminne obchody.
Oprócz wiązanek kwiatów nie zabrakło apelu poległych oraz wspomnień. Wójt gminy Grzegorz Wojtera podziękował mieszkańcom, że tak licznie biorą udział we wszystkich uroczystościach organizowanych z okazji Święta Niepodległości.
Gmina Suchy Las, mieszkańcy gminy Suchy Las z wielką dumą i radością obchodzą święto Niepodległości. Nasze lokalne uroczystości sucholeskie, brak w nich jest takiego zadęcia, patosu. Staramy się raczej pokazać radość, dumę z tego wszystkiego, co jest właśnie spuścizną po wszystkich, którzy walczyli o Polskę, którzy dzisiaj pracują dla Polski. Pamiętamy o tym, że patriotyzm to nie tylko Męczeństwo to nie tylko walka, ale również codzienna praca. Wszystko, co jest naszym wkładem w tworzenie lepszej przyszłości dla kraju.
Uroczystości w Golęczewie nie były jedyną okazją do świętowania, ponieważ dzień wcześniej, 10 listopada w Chludowie o godzinie 17 rozpoczęła się msza święta w intencji ojczyzny, a następnie odbyło się spotkanie pod pomnikiem Romana Dmowskiego.
Uważamy, że obchodząc Święto Niepodległości nie można pominąć postaci niezwykle ważnej dla odzyskania niepodległości przez Polskę, Romana Dmowskiego. A Roman Dmowski w Chludowie mieszkał w latach 1922-1934. Po prostu był postacią znaczącą dla Chludowa, ale w ogóle znaczącą dla Polski i uważamy, że jest to takie jedyne miejsce w Polsce, gdzie on dłużej mieszkał. I gdzie swoją działalność polityczną prowadził, bo trzeba nie zapominać, że on tą działalność polityczną prowadził także na terenie Chludowa.
Podczas spotkania w Chludowie nie zabrakło wspomnień dotyczących Romana Dmowskiego oraz złożenia kwiatów pod jego pomnikiem. Orkiestra Dęta z Chludowa wraz z chórem Cantus Familiaris uświetniła spotkanie od strony artystycznej, prezentując najpiękniejsze pieśni patriotyczne, a panie z koła gospodyń wiejskich zapewniły ciepły posiłek dla wszystkich gości. Tradycją 11 listopada w gminie Suchy Las jest rajd niepodległościowy, który od 26 lat odbywa się w Golęczewie, a jego organizatorem jest Marian Bajer.
To już jest rajd, który po prostu ma swoją tradycję, a wiadomo, tradycja zobowiązuje. To jest raz. Dwa, musi mieć w gruncie rzeczy, jak wszystko, co jest związane z ruchem, musi mieć walory zdrowotne i to ma, ponieważ jazda na rowerze, walory patriotyczne, bo jest 11 listopada i też ten rajd to zawiera, dlatego że jeździmy w te miejsca, które są związane tutaj z naszą lokalną historią i historią ogólnopolską. Poza tym ma również walory estetyczne, ponieważ przejeżdżamy przez miejsca, które pięknie wyglądają wśród pól jesiennych. Dzisiaj była taka sentymentalna, w ogóle nostalgiczna pogoda, bo lekko pochmurno, nie jak teraz słońce świeciło. Po drugie, wjechaliśmy w Dolinę Samicy, piękne, roztaczające się widoki w ogóle samej wody, jak i drzew, również zmieniące się kolorami drzewa liściaste, a drzewa iglaste też wspaniałą zielenią w ogóle popisywały się i do nas, można by powiedzieć, uśmiechały. Także te trzy czy cztery elementy, które wynikały, które powiedziałem, tworzą w ogóle klimat całego rajdu niepodległości w tym roku 26, na drugi rok 27, na który zapraszam.
Rajd tradycyjnie był dla wszystkich, jednak główne założenie jest takie, by uczestniczyli w nim najmłodsi i poznawali swoją małą ojczyznę. W tegorocznym rajdzie udział wzięło ponad 60 osób. Kolejne obchody 11 listopada odbyły się w Biedrusku. Jak co roku Akademia Bajek pod kierunkiem Grażyny Kobyłki zorganizowała koncert w pałacu dla mieszkańców Biedruska.
Tegoroczny występ nosił tytuł Śpiewam o Tobie Polsko, a w organizacji pomogli również uczniowie zespołu szkół imienia 7 Pułku Strzelców Konnych Wielkopolskich.
Więc niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja.
Ostatnim punktem tegorocznych obchodów 11 listopada w gminie Suchy Las było spotkanie w Centrum Kultury i Bibliotece Publicznej, gdzie odbyło się uroczyste otwarcie wystawy pod tytułem Obrazy na stulecie Niepodległości autorstwa Jana Wojciecha Malika oraz koncert Tymona Tymańskiego, który zaśpiewał utwory Grzegorza Ciechowskiego.
Kombinat pracuje, oddycha, buduje. Kombinat to klatka, ja jestem komórką. Nie wyrwę się, nie wyrwę się, to tylko wiem.